Razem ze mną Travis Trice, MVP, 18. tytuł Śląska, no i najlepszy zawodnik, jak on się teraz czuje? 18th title of the Śląsk Wrocław. You are MVP. How do you feel right now?
I feel great, man. It was a total team effort. If you look back in the playoffs when we got down 0-2 in the first round, we sat down and we said, guys, we don't want to be done. And we just battled back, man. But everybody stepped up. Everybody was a part of it, man. It was a great win, great championship.
Travis mówi, że to zasługa wszystkich zawodników, to jest drużynowe osiągnięcie. Oni już przegrywali 0-2 w pierwszej rundzie playoffów, ale powiedzieli, że nie chcą tak odpaść, że będą walczyć i cała drużyna się zebrała i walczyła. No właśnie, co było decydujące w tych finałach? What was decisive in these finals?
Oh, man. Everybody stepped up when you needed to. I mean, look at Kay. Karim had a great game and carried us offensively. You got guys like Cody stepping up, Ramo playing great defense, and Jeva coming in for us. So it was a total team effort, man. I'm just happy we got the win.
Travis mówi, że wszyscy zrobili to, co do nich należało, że świetnie grali w ataku, że kiedy trzeba było, Cody dołożył swoich punktów, że Ramljak grał świetnie w obronie. Każdy wywiązał się z tego, ale MVP jest tylko jeden. Jest nim Travis Trice. You are the only one. Congratulations, Travis.
Thank you. Appreciate it. Thank you.
MVP jest tylko jeden i myślę,